Hejka wszystkim! Pamiętacie, jak mówiłam, że będziemy grać w dziewięćdziesiąt dziewiątym nocy w lesie? Nie zapomniałam, koło fortuny zadecydowało, że wgrywają. Wygrywa Lia dziewięćset dwanaście. Wygrywa Sisi sto dwadzieścia trzy. Wygrywa Babi Ła dwa. I ostatnia osoba, Pepsi dwa tysiące trzydzieści siedem. Proszę się zgłosić do trzydziestego sierpnia i podać godzinę, kiedy będziecie mogli grać. Proszę, żeby to był jakby co weekend. Papa.